Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym codzienniku. Mamy już dzięki Bogu czwartek, 11 marca. I dzisiaj Jezus zadaje nam pytanie: jesteśmy z Nim czy przeciwko Niemu? A może inaczej, spróbujemy się dzisiaj zastanowić, co to znaczy być z Jezusem i co to znaczy być przeciwko Niemu. Na początku zapraszajmy Go do naszego życia, abyśmy uwierzyli Jego Słowu i abyśmy pozwolili Jemu przenikać nasze wnętrza, nasze serca, abyśmy coraz bardziej stawali się podobni do Chrystusa. No a teraz słowo. Dzisiejszy fragment pochodzi z 11 rozdziału Ewangelii Łukaszowej. Posłuchajmy. Jezus wyrzucał demona z człowieka niemego. A gdy demon wyszedł, niemy zaczął mówić. Tłumy zdumiewały się, ale niektórzy mówili: wyrzuca demony mocą ich przywódcy Belzebuba. Inni zaś, chcąc wystawić go na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, powiedział: każde królestwo wewnętrznie podzielone staje się pustkowiem i dom na dom się wali. Jeśli więc szatan walczy sam ze sobą, jak przetrwa jego królestwo? Wy mówicie, że ja wyrzucam demony mocą Belzebuba. Jeżeli więc ja mocą Belzebuba wyrzucam demony, to czyją mocą wyrzucają je wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. Jeśli jednak ja wyrzucam demony mocą palca Bożego, to nadeszło już do was Królestwo Boże. Gdy ktoś silny, uzbrojony strzeże swego pałacu, jego mienie jest bezpieczne. Lecz gdy nadejdzie mocniejszy od niego, pokona go, zabierze uzbrojenie, któremu ufał, i rozdzieli zdobyte na nim łupy. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, ten rozprasza. Moi drodzy, na pozór to pytanie, czy jestem z Jezusem, czy jestem przeciwko Jezusowi, wydaje się zbędne. No bo jakby odpowiedź jest logiczna. No oczywiście, że jestem z Jezusem. No jakże? Ja mam być przeciwko Jezusowi. Tylko teraz uwaga. Co to znaczy być z Jezusem w kontekście też dzisiejszego słowa? Zobaczcie, że jakby punktem wyjścia jest zrozumienie, że ten świat po grzechu pierworodnym zbuntował się przeciwko Panu Bogu. Człowiek zbuntował się przeciwko Panu Bogu. Człowiek odwrócił się od Pana Boga. Człowiek zaczął Pana Boga podejrzewać o niecne zamiary, bo taki jest owoc kłamstwa. Jeżeli człowiek wejdzie w kłamstwo, odrzuca Pana Boga, ponieważ uważa go za swojego rywala, za swojego przeciwnika.
I teraz w tym kontekście mówienie o służbie Panu Bogu wydaje się czymś absurdalnym. No bo z jednej strony jest w nas to pragnienie wolności, chcemy być wolni i niezależni, od niczego nieuwarunkowani, chcemy być sobie panami i słowo służba kojarzy nam się ze zniewolą. Tymczasem musimy zrozumieć, że ten świat, w którym dochodzi do walki między dobrem i złem, i ta walka jest, można powiedzieć, wciąż się toczy, ale w sercach ludzkich, bo Pan Jezus już pokonał szatana, tak? Na drzewie krzyża zło zostało pokonane i to, co się dzisiaj dzieje, to można powiedzieć, to są takie ostatnie podrygi złego ducha, który próbuje jeszcze wydrzeć Panu Jezusowi, Panu Bogu generalnie w to Jego dzieło i chce doprowadzić do zniszczenia, do ruiny. Natomiast właśnie ten krzyż stał się znakiem zwycięstwa nad złem, tak? Ta armia zła została pokonana, te plany złego ducha zostały wywleczone na zewnątrz. I teraz zły duch próbuje za wszelką cenę odwrócić naszą uwagę od Pana Boga, próbuje w nas obudzić pewien zamęt i próbuje, żebyśmy się skupili na sobie samym, a nie na Panu Bogu, tak? Więc tutaj jest jakby punktem wyjścia to, czy ja rzeczywiście służę Panu Bogu. Ale co to znaczy służyć Panu Bogu? Bo to jest też bardzo istotne, myślę, i ważne dzisiaj. Otóż Pan Jezus nam pokazuje, co znaczy służyć Bogu. Służyć Bogu to znaczy tak naprawdę pozwolić się Bogu przeniknąć, pozwolić Bogu wejść w głębinę naszych serc, pozwolić Bogu zakrólować w tych przestrzeniach, w których panuje mrok. Bo to tam jest, tam gdzie jest mrok, tam gdzie jest ciemność w sercu człowieka, tam tak naprawdę jest pole do działania dla złego ducha. Bo kiedy tam wpuścimy Chrystusa, kiedy ogłosimy Go tam Panem i Zbawicielem, w tych przestrzeniach, w których panuje ten mrok, no to tam zaświeci światło. Tam zły duch nie będzie miał już pola do manewru i on doskonale o tym wie. Dlatego broni swoich pozycji, jakby budując, czy próbując w nas obudzić pewien bunt przeciwko Panu Bogu. I dlatego w świecie widzimy takie historie, gdzie człowiek nie chce, żeby Bóg wszedł w jego życie, więc przewrotnie wykorzystuje te dzieła Pana Boga po to, żeby go o to oskarżać, nie? Żeby po prostu odwracać porządek rzeczy. Więc teraz pytanie, czy ja rzeczywiście pozwalam Jezusowi przenikać różne przestrzenie mojego życia? Czy pozwalam Mu tam zakrólować? Czy chcę służyć Bogu właśnie w tych przestrzeniach swojego życia? Bo czasem człowiek traktuje Pana Boga jako takiego partnera, w którym wykorzystuje go jako tego, który ma przyjść i pozamiatać w moje życie, pozamiatać jego życie, przepraszam, rozwiązać jego problemy, ukoić jego ból, jego jakieś tam troski, natomiast służyć Panu Bogu, nie, to już raczej to nie jest to. No i wtedy człowiek staje się przeciwnikiem Pana Boga, bo nie jest razem z Nim. Czyli tak naprawdę nie pozwala Bogu królować w jego życiu, czyli prowadzić go do pełnej wolności, do pełnego życia i tak naprawdę nie pozwala sobie na uczestnictwo w tym wszystkim, co przynosi Chrystus ze sobą, prawda? I to jest bardzo, bardzo ważna różnica, że można Pana Boga traktować jako partnera biznesowego, <laughs> powiedzmy w takim biznesie duchowym, tak? Że ja Ci dam swoją modlitwę, ja Ci dam jakąś pokutę, ja Ci dam jakąś tam swoją pobożność, a Ty w zamian mi załatwisz jakieś sprawy, ale Ci nie wpuszczę do swojego wnętrza, nie zaufam Ci, nie pozwolę Ci wejść do siebie, no to wtedy staję naprzeciwko Tobie. My jesteśmy jakby w kontrze do siebie, stoimy naprzeciwko, dochodzimy do jakiegoś porozumienia. A może być tak, że ja jako sługa otwieram swoje drzwi i powiem: wejdź. Zapraszam Cię do mojego wnętrza, zapraszam Cię do historii mojego życia, zapraszam Cię do moich lęków, zapraszam Cię do moich zranień, zapraszam Cię do mojej woli, do mojego myślenia, czyli do wszystkich przestrzeni swojego życia, abyś Ty tam zakrólował. W ten sposób chcę Ci służyć, będąc wolnym i odkrywając tę wolność, bo Bóg nie zabiera nam wolności, wręcz przeciwnie, On nas coraz bardziej kreuje do coraz większej wolności. Jeśli zaufamy Jego słowu, jeżeli rzeczywiście pozwolimy Mu tam wejść, no to wtedy zaczyna się ta niezła jazda z pełnią życia, do której Bóg nas będzie przygotowywał, tak? Tutaj w tej rzeczywistości doczesnej. Więc pytanie, stoisz dzisiaj naprzeciwko Jezusa, czy też pozwolisz Mu wejść? Czy pozwalasz Mu wejść do swojego życia? Myślę, że warto się nad tym zastanowić. Myślę, że warto ten dzień poświęcić na odpowiedź na to pytanie, nie? A może trzeba by dzisiaj stanąć przed Panem i powiedzieć: dobra, do tej pory wahałem się, bałem się, nie ufałem Ci, ale chcę iść na całość z Tobą, bo wiem, że tylko z Tobą mogę być naprawdę szczęśliwy, że tylko w Tobie znajdę rozwiązanie swoich problemów. <clears throat> Może inaczej, tylko w Tobie znajdę siłę do rozwiązania swoich problemów i mądrość, która mi wskaże właściwe rozwiązania i wyjścia z trudnych sytuacji. Bo tylko Ty jesteś jedyną mądrością, tylko Ty jesteś jedynym Panem, tylko Ty jesteś jedynym źródłem życia. Amen. Życzę Ci pięknego i wspaniałego dnia i do zobaczenia wkrótce. Szczęść Boże.